Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Omen, a to jest kolejny film z serii Omen po godzinach, w którym chciałem porozmawiać z wami w sposób ja mówię, a wy chciałbym, żebyście się ustosunkowali tego w komentarzach o pewnym tytule, o którym niedawno było bardzo głośno. Trochę ucichło, a wczoraj znowu zrobiło się troszkę głośniej, ale myślę, że żeby nie jakby przedłużać, jeśli ktoś nie wie, o czym mówię, to po prostu obejrzymy intro, które obiegło świat około 2 miesiące temu i od tego się w sumie wszystko zaczęło. Także zapraszam do intra, a potem porozmawiamy sobie, co wy o tym wszystkim sądzicie.
My name is not important. What is important is what I'm going to do. I just fucking hate this world and these human worms feasting on its carcass. My whole life is just cold, bitter hatred. And I always wanted to die violently. This is the time of vengeance, and no life is worth saving. And I will put in the grave as many as I can. It's time for me to kill. And it's time for me to die. My genocide crusade begins here.
No moi drodzy, macie Hatred. Tytuł, tak jak mówiłem, który wywołał bardzo wiele kontrowersji. Teraz pewnie już po samym intro możecie domyślać się, dlaczego umieściłem taką adnotację, że materiał jest przeznaczony tylko dla widzów powyżej 18 roku życia. Oczywiście nie sprawdzę, czy ktoś poniżej 18 roku życia ten film obejrzał, niemniej chciałem was ostrzec, bo jest faktycznie coś na rzeczy. Tytuł, który, tak jak mówiłem, sporo się wydarzyło wokół niego, kiedy tylko powstało, czy to intro ukazało się, to naprawdę tuzy rynku growego, osoby zajmujące się grami ogólnie, czy to w prasie pisanej, czy w prasie, tak, czy powiedzmy, czy w mediach internetowych, czy na YouTubie, zabrali praktycznie wszyscy głos, że przekroczono granice już, której gry nie powinny przekraczać.
granice może nie tyle dobrego smaku, co już pewnego tabu, tak? No bo są gry, oczywiście jest wiele gier, w których się zabija, w których się morduje przeciwników, ale tutaj jakby przekroczono taki jakby próg, w którym nie tyle morduje się przeciwników, co morduje się bezbronne osoby, morduje się osoby błagające o litość, morduje się kobiety, praktycznie po prostu wszystko, co chodzi po planszy, może zostać, tak jak widzieliście, w sposób bardzo brutalny zamordowane. I ta gra, z tego co widać, ma mniej więcej na tym właśnie polegać, że główny bohater, który, jak sami pewnie słyszeliście, jedynym jego celem jest posłać do grobu tylu, ilu się da, jego jedynym celem jest zabijać i jego jedynym celem jest w końcu umrzeć. Stawia sobie za cel po prostu no, zrobić totalną masakrę. To jest słowo, którego unikam, ale w tym przypadku idealnie chyba ono pasuje. Totalną masakrę na planszy. I niektórzy mówili, no ale ludzie, no mamy przecież Postala, mamy Manhunta, mamy GTA. Okej, no GTA jest może innym przykładem, niemniej no też tam można rozjeżdżać, zabijać niewinnych ludzi i nikt się o to nie czepia. Mamy gry, które również, nawet polskie, które bazują na tym, że zdobywa się więcej punktów za efektowne zabijanie wrogów, więc dlaczego nagle Hatred ma być wyjątkiem, który tutaj nagle no, jest gorszy od innych, no bo się morduje ludzi na ulicy. Inni z kolei mówili, że już nie powinno być gier tego typu, że w tamtych jakby, tutaj chyba była mowa o Bulletstorm, tam była ta grafika przerysowana, tam się zabijało wyraźnie złych przeciwników, w Postalu wszystko było z przymrużeniem oka traktowane. No tutaj Manhunt trochę byłby taką grą, która mogłaby być trudnym przykładem, bo tam nie ma grafiki komiksowej, tam nie ma zabijania wyraźnie złych ludzi, tam jest po prostu też sieczka na maksa. Więc no akurat może tutaj akurat Manhunt by się troszkę wymykał tym obrońcom albo przeciwnikom Hatreda. Niemniej no nie było chyba do tej pory gry aż tak pokazującej, że chodzi tylko i wyłącznie o zabijanie. I pierwszym moim pytaniem do Was jest, co sądzicie ogólnie o Hatredzie? Jeśli ktoś nie widział tego intra wcześniej, to teraz miał okazję zobaczyć i sprawdzić tak naprawdę, czym jest ten tytuł i przekonać się i teraz może wyrobić sobie jakąś opinię. To jeszcze, o czym zapomniałem powiedzieć, nawiązuję do tego tytułu, dlatego że nie dlatego, że 2 miesiące temu on coś się wokół niego działo i teraz mi się skojarzyło, tylko dlatego, że wczoraj wieczorem, jeśli dobrze pamiętam, tak, wczoraj 21:30 dostałem informację odnośnie tego tytułu, że decyzją Valve Hatred został wycofany z programu Steam Greenlight.
Tak dokładnie nie wiem, na czym polega Steam Greenlight, jednak no, jest to jakby pewien kolejny etap w życiu gry publikowanej na Steamie, że jeśli trafi na Greenlight, no to już jest blisko do premiery, a decyzja właściciela Steama była taka, że tytuł zostanie usunięty. I tutaj była odpowiedź deweloperów, bo gra jest, swoją drogą gra jest polska, jeśli ktoś by nie wiedział, deweloperzy siedzą w Gliwicach i tutaj była oczywiście odpowiedź deweloperów, że no właśnie przykład Postala i Manhunta pokazuje, że takie gry mogą gościć na Steamie, więc dlaczego Hatred nie? Niemniej oczywiście respektują i szanują ich decyzje. Niemniej podali przykład, że nawet usunięcie z Greenlightu jakby też w jakiś sposób poruszyło fanów albo zwolenników tej gry, którzy bardzo licznie tutaj zaczęli głosować na to, żeby wskoczył ten tytuł znowu na Steam Greenlight i było bardzo dużo pozytywnego odzewu. Tutaj widzę liczbę ponad 13 tysięcy głosów na tak, prawie 1700 followersów, czyli tych, którzy śledzą, co się dzieje z daną grą, także no cóż, no widać, że społeczność wokół tej gry jakaś się już zgromadziła i ja jestem ciekaw właśnie, co wy sądzicie o tego typu tytule. A druga sprawa jest taka, jako że usunięcie ze Steam Greenlight nie przeszkodzi producentom w wydaniu tej gry, która jest planowana na drugi kwartał 2015 roku. Moje pytanie jest takie, czy chcielibyście, żeby ta gra ewentualnie zagościła na moim kanale, bowiem zakładam, że możliwe jest możliwe jest dla mnie dostanie kodu bądź klucza do tej gry, kiedy ona się ukaże, może nie w tej chwili, niemniej w niedalekiej przyszłości. I czy w ogóle bylibyście zainteresowani oglądaniem takiej serii? Nie ukrywam, że już jakby odchodząc od tego, co sądzą o mnie użytkownicy mikroblogu na wykopie, bo zdiagnozowano u mnie głęboką chorobę psychiczną i zaburzenia wynikające, raczej którymi objawem jest granie artylerią i ludzie tam stwierdzili, że tylko naprawdę osoby głęboko upośledzone i naprawdę z dużym problemem psychicznym mogą artylerią grać i psuć innym rozgrywkę. Niemniej jestem osobą normalną, która potrafi oddzielić no, to, co widzi na ekranie, od tego, co jest w życiu. Nawet dzisiaj spodobało mi się, bo nie wiem, czy ilu z Was śledzi cosplay. Ja szczerze mówiąc nie śledzę, ale na swoim Facebooku mam osobę, która bardzo często lajkuje różne cosplayerki i nawet taka jedna z bardziej znanych cosplayerek o pseudonimie Liz Katz wypowiedziała się o tej sprawie, że bardzo dziwi ją postępowanie Valve w stosunku do Hatreda. Ona jako osoba dość filigranowa, modelka, która trudni się cosplayem, również bardzo by chętnie pograła w tę grę, bo widzi jakby w niej potencjał do rozrywki. To jest właśnie główne słowo tutaj, do rozrywki, a nie do przyuczania się do zamordowania. Oczywiście mówienie o tym tytule w dzień po tym, co się stało ostatnio chociażby w Australii. Nie wiem, czy słyszeliście, pewien osobnik wziął zakładników w kafejce czy w kawiarni w Sydney i dopiero po szturmie na tę kafejkę przez policję udało się go, no, znaczy zabito go na miejscu, ale przy okazji życie stracił również jeden z zakładników. Wielu na szczęście, bo tam chyba około 50 osób brało, znaczy nie brało w tym udziału, tylko było zakładnikami, wielu osobom udało się uciec wcześniej, ale w czasie szturmu niestety jeden zakładnik zginął z rąk policji, także no, tragedia ogromna. I tak jakby mówienie o tym tytule w dzień po takiej sytuacji jest chyba tym bardziej trudne, no bo jakby może to sugerować, że w taką grę mogą grać osoby, które mają naprawdę bardzo złe myśli i tutaj jakby głosem przeciwnym może być właśnie to, że takie osoby grając tę grę, obserwując i tak jakby znieczulając się na tę agresję i zabijanie niewinnych, mogą w niedalekim czasie zrobić coś podobnego na żywo. Ja szczerze mówiąc nie mam z tym problemu. Potrafię oddzielić, tak jak mówiłem, świat wirtualny od świata rzeczywistego. Nie mam kłopotów z głową i to, że operuję bronią na ekranie, nie znaczy, że muszę od razu kupić sobie broń i wyjść na ulicę. Jeśli broń, to dla mnie na strzelnicy i tyle. Także, no cóż, no, jakie jest wasze zdanie? Po pierwsze o usunięciu Hatreda z programu Steam Greenlight. Po drugie, czy widzielibyście miejsce na, czy widzielibyście na moim kanale miejsce na tego typu tytuł? Czy chcielibyście go ewentualnie oglądać? Także pozostawiam do rozwagi, przemyślcie sobie temat, przemyślcie proszę sobie, nie piszcie komentarzy od razu hejtujących bądź wychwalających tę grę. Przemyślcie sobie naprawdę w duchu temat tak po swojemu i dokładnie, za i przeciw, i potem podzielcie się ze mną komentarzem. Ja bardzo jestem ciekaw, co wy sądzicie. Ja szczerze mówiąc jestem, jako osoba, która mimo wszystko gry lubi, jestem ciekaw Hatreda. Grałem w Manhunta, Postala pamiętam jak przez mgłę, bo były to stare dzieje. Pamiętam szczególnie dwójeczkę, jak się na tych kryształ takich, no, pięknych, białych, idealnie ostrych ścianach, bo wtedy to jednak były czasy sporo słabszych tekstur, na tych idealnie białych ścianach rozsmarowywało się wrogów. Pamiętam też chociażby czasy jeszcze Kingpina, nie wiem, czy kojarzycie, albo Soldier of Fortune. To były gry dopiero, które wzbudzały dużo kontrowersji, gdzie można było spokojnie odstrzeliwać ręce, nogi, głowy. Jak się dobrze w Soldier of Fortune strzeliło, to po prostu gościa rozbryzgiwało praktycznie na kawałki. I jakoś te gry przechodziły, jakoś to się grało i jakoś pokolenie, które grało w te gry łącznie ze mną, jest normalne i nie słyszy się, że zabił, bo 15 lat temu czy tam 10 lat temu grał w Soldier of Fortune albo w Kingpina, a przecież te gry były, tak? Podpalało się w Kingpinie ludzi miotaczem ognia, zabijało się psy, z czego ja bardzo na przykład nie lubię zabijania zwierząt w grach. Także można było, takie gry się robiło, takie gry były na rynku i nie było, oczywiście były wokół nich jakieś kontrowersje, niemniej te gry wychodziły. Także ciekaw jestem, co wy sądzicie o Hatredzie. Jeśli będzie okazja, żebym ja swoje łapki położył na Hatredzie, to nie ukrywam, może nie z jakąś ogromną i niesamowitą przyjemnością, niemniej chętnie po prostu zobaczę, czym jest Hatred i w ogóle o co w tym wszystkim chodzi. Także zostawiam pod waszą rozwagę. Dzięki za uwagę i do następnego. Cześć!